Mamy do rozpisania konkretną reakcję zachodzącą w konkretnej probówce. Jest schemat, nie wiemy, co dodaliśmy. Co się znajduje? Pomarańczowa sól chromu sześć w tej probówce, więc sobie ją zapiszmy. Z dodatkiem H dwa S O cztery, więc zapiszemy sobie H plusy po stronie substratu. Skoro po reakcji jest zielony roztwór, to znaczy, że tam musiały znajdować się jony C R trzy plus. Co jest naszym odczynnikiem? Do wyboru mamy cztery, ale to musi być reakcja redoks, która zredukuje nam ten chrom, więc musi coś innego utlenić. Siarczan cztery potasu. Wszystkie pozostałe substancje nie mają potencjału do tego, żeby być reduktorami dla dichromianu. W takim razie po lewej stronie piszesz S O trzy dwa minus, a po prawej to, co powstanie po utlenieniu tego jonu, czyli S O cztery dwa minus. Po prawej w ogóle nie ma wodoru, więc musimy sobie upchnąć go w postaci wody najpewniej. Jak podejść do współczynników, gdy jest tylko jedna linijka i jeden punkt do zdobycia? Otóż nie musisz pisać bilansu. Jak sama nazwa wskazuje, jest siarczan cztery potasu, musi się utlenić do siarczanu sześć. W takiej sytuacji wymieniane są dwa mole elektronów. Natomiast co do chromu, on z szóstego stopnia utlenienia redukuje się na trzeci, co oznacza przyjęcie trzech moli elektronów przez jeden z atomów chromu, a takich atomów mamy dwa w dichromianie, więc mnożymy to sobie razy dwa, co daje sześć moli elektronów. I teraz najważniejsze, muszą skrócić się tutaj elektrony, więc musisz sobie przemnożyć te dwa elektrony razy trzy, żeby było ich sześć. I tak samo współczynniki przed tymi siarczanami. Dichromian nie musi mieć współczynnika, C R trzy plus musi jak najbardziej posiadać dwójkę. Jak dobrać H plusy i H dwa O? Wystarczy, że zwrócisz uwagę na ładunki. Po lewej i po prawej stronie muszą się wyrównać. Po lewej stronie mamy minus dwa od dichromianu, jakiś x od H plusów, tyle ile będzie H plusów, tyle będzie dodatnich ładunków i do tego trzy razy minus dwa od S O trzy dwa minus. Po prawej stronie natomiast mamy dwa razy trzy plus, czyli sześć i do tego też mamy trzy razy minus dwa, czyli minus sześć. I tutaj nam się skróci to, co mamy po prawej stronie, dając nam zero. Natomiast po lewej stronie, jak sobie zsumujemy wszystkie liczby, wyjdzie nam, że mamy minus osiem plus x równa się zero. Przerzucamy sobie ósemkę na prawą stronę równania i wychodzi nam, że nasz x współczynnik przy H plusie musi być równy osiem. Skoro H plus to osiem, żeby zgadzała się liczba atomów wodoru, to wystarczy dopisać czwórkę przed wodą i mamy gotowe równanie. Chcąc je sprawdzić, policz atomy tlenu.